Angielski od podstaw dla początkujących This way i that way. Lekcja czterdziesta dziewiąta. Zapewne pamiętasz, że słowa this i that odnoszą się do przedmiotów, które znajdują się tutaj lub tam. Słowa this i that mogą być również używane ze słowem way, droga, aby wskazać kierunek. W poniższych przykładach osoba pytana prawdopodobnie idzie w stronę biblioteki lub jest gotowa poprowadzić osobę pytającą w to miejsce przy użyciu słów this way. Where's the library, please? Where's the library, please? Gdzie jest biblioteka? It's this way. Follow me. It's this way. Follow me. W tę stronę, tędy. Proszę, idź za mną. W następnym przykładzie osoba pytana prawdopodobnie pokazuje, jak dojść do stadionu, mówiąc that way, a sama idzie w innym kierunku. Where is the stadium, please? Where is the stadium, please? Gdzie jest stadion? The stadium that way. The stadium that way. Stadion w tamtą stronę, tamtędy. Mógłbyś, mogłabyś wyjaśnić? The stadium? It's that way, straight ahead. The stadium? It's that way, straight ahead. Stadion tamtędy, prosto przed siebie. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.